Witam, witam bardzo serdecznie, ja jestem Posejdon, razem ze mną jest...
Ja, kolega Ignacy.
Dokładnie. I ruszamy na polowanie.
A teraz mam trzy pełne paski starej życia, a nie tak jak miałem wcześniej.
No bo to zależy, jak kupisz, tam masz albo dwa punkty wydajesz, albo wydajesz jeden punkt. Jak wydasz jeden punkt, to masz mały pasek, a jak wydasz dwa, to masz duży.
A to... No to wolę te dłuższe. One lepsze te paski według mnie, niż te krótkie.
No wiesz, tu...
Dobra, mamy pierwszą tą. Znajdźkę.
No, pierwszą wskazówkę.
Możemy się rozdzielić. Ja idę potem tam pójdę.
Dobra. To leć po tamto.
Znowu zagramy tak samo.
Gdzie to jest wejście? Tutaj.
Wziąłeś sobie ten? Adrenalinę?
W sensie to do biegania?
Ta, ta, ta. Psy szczekają, psy, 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 psy.
Nie, ja tego nie wziąłem. Tak, ale to chyba ja byłem. Chyba, bo ja nie jestem 100%. O kurwa.
To ty czy nie?
Ja strzeliłem.
A ja nawet nie słyszałem, jak strzeliłeś.
Tak, psy to też ja. Musiałem, bo wiesz, ten płonący tu był.
Luzik.
A, bo tam jest w ogóle wskazówka od drugiego bossa, chłopie. Tam, gdzie poleciałeś.
Wszystko jest od drugiego.
Tak.
To mamy dwa już odkryte. <laughs>
To gdzie lecimy?
Ej, mamy bossa, mamy bossa! Jest tu.
Dobra, to ja lecę do ciebie, lecę do ciebie.
Ta, ta, ta.
A w ogóle tego bossa co ty masz, co ja w sumie nawet nie wiem, jak się go zabija.
Ej, czemu ten miał kolce, jakieś kolczatki na sobie? Pierwsza... No, walka wręcz. Wow, ale mnie szarżował.
U! A ja mu w plecy wywaliłem teraz.
Nice.
Przez staminę odzyskać.
Ja nabiegam nafidowany, tylko życie mi zabrał. Wow! Dobra, lecę się uleczyć.
Oj! Oj! No prawie martwy jestem, ci powiem.
Dobra, idę go dobić.
Tak go dobijesz, to się nie będę leczył.
Mam, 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 mam. O, bierz pułapki. A nie, czekaj, młot z niego wyleciał. Nie?
A. To twoja trapka była tutaj pewnie.
Strzelają.
Ktoś jest na blisko.
Tak, tam. Może przez dach wyjść.
Dawaj.
I dachem zobaczyć, rozejrzeć się, nie? Tu jest drabinka.
Jak dachem?
No tu masz drabinkę.
Gdzie? Aha, tam. Wodą ktoś idzie.
Nie widzę nikogo. Wodę słyszałem.
Chyba możemy zejść niżej już.
Woda.
O kurwa, spadłem.
Ale to... Straciłeś dużo?
Nie, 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 mało.
No dawaj, dawaj. Rozglądasz się, czy ja?
Możesz się rozejrzeć, jak chcesz.
Dwóch chłopów tam.
Ale na blisko czy na daleko?
Tak średnio bym powiedział. Tak średni dystans, no. Dosyć blisko. Widzę chłopa.
Gdzie?
Dostał. Daleko. Drugi raz spudłowałem, ale raz dostał. Tam daleko jest. I tam jeszcze daleko w oknie ktoś jest, ty.
Wiem, widzę, widzę.
Dostał w oknie. Chyba go powaliłem nawet, bo w głowę chyba.
Biegnie tu.
To ten, którego ja trafiłem raz, tam w oknie. Kolejny! A nie, to zombie, sorry.
To zombie, zombie.
Rozglądam się jeszcze dookoła. Nie, na plecach nikogo nie widać, ale dwóch chłopów tam jest. A tego w oknie zabiłem chyba, on był solo.
Możemy podejść.
Ktoś tam biegnie do domu. Do chaty chyba ktoś biegnie. Tak.
Chodź, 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 podchodzimy, podchodzimy.
Tak, podchodzimy.
Nice, Poseidon.
Tak, jest dwóch chłopów jeszcze.
Nice.
I oni są chyba dosyć blisko już, wiesz?
Na chwilę się rozświetli, ja mam 4 sekundy.
Mi zostały dwie.
Strzelił, strzelił. Dwa składy, dwa składy.
Tak, dwa składy, jeden z tamtych jest martwy.
Tu jeden i w domu dwóch. Tamten został podniesiony.
Podniesiony w domu? Dobra.
Ta, ta, ta. Dobra, dobra, zacznij skradać, zacznij skradać. Już nie róbmy hałasu.
Dobra. Może żukiem? Masz żuka?
Mam żuka, mam. Idę się schować.
No tu w tych roślinkach to chyba cię i tak nie widać. Spróbuj żukiem.
Wlatuję do środka najpierw, nie?
Dobra.
Jest, jest, jest w oknie, tu. Próbuje mnie zabić, zabić mi żuka próbuje. Drugi jest na schodach.
Dobra.
Strzelił, strzelił. Dobra, wychyla, wychyla! Wychylał!
Dostał. Raz dostał. Ja może podejdę co tam, a... Chwila.
Stary, ja ci powiem, czy on leży. Leży, leży, piknął go, piknął go.
Jeden jeszcze jest tam gdzieś z drugiej strony. Ja zostałem tam... Mołotowa rzuciłem. Ale chyba nikt nie spalił. Nikogo nie spaliłem.
Rzuciłem też im granat. Jest na blisko!
Mam go! Zabiłem jednego. Masz jeszcze tą?
Ej! U mnie! Ja pierdolę, sikierą mnie jebnął! Tu, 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 stary! Nie, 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 nie! Tu, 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 tu!
Jest.
Tu jest w kiblu! Gdzie? Biegnij, biegnij! Nice! Kurwa, nice! Aż się oplułem!
Huh! Wiesz, ja drugiego też z maczety zabiłem?
Ja cię kręcę. Ja się leczę w kiblu.
Wziąłem sekundę. A, podniósł tamtego. Dostał!
Leży?
Nie, dostał raz.
Nie trafiłem. Leży, leży!
Dobra. Jeszcze tam na daleko.
Ty to był, nie był czasem inny skład?
Nie, to był podniósł.
Patrzę.
Podniósł tego, to był ten.
Gościu, gościu!
Wiem, że jeszcze tam są, ale zbieram sekundy.
Ja nie mam czasu już. Popilnuj.
Dostał chłop daleko.
Mam sekundę.
Obiłem raz.
Ja pójdę zlutować jeszcze tamtego, nie?
Dobra, ja przeładowywuję.
I tego w domku bym zlutował jeszcze.
To jest ten z domku. Ten, który jest tutaj przy mnie, to jest w tym domku. Podniósł go.
Okej, okej, okej. Dobra, podbijamy do tamtego. Ej, bo oni robią tego. Tarantulla, daleko jest tarantulla.
Chodź do tych tu podbijmy, co tu byli. Szukamy ich. Odpalamy.
Tam.
Jest! Jeden chłop jest.
Tam, tam.
Przynajmniej jednego widziałem ja, nie?
Ja też.
Tak jak ja biegnę.
Mam sekundę.
Dobra, lecimy. Ja już nie mam czasu.
Cofaj, my już tak dużo zrobiliśmy.
No a tak, ale chodź tu po to trofeum, i tak tu jesteśmy. O, czekaj. Sprawdźmy, czy ten chłop w ogóle tu dalej jest, co wziął trofeum. Tak, jest tu chłop. Kampi się.
Skąd wiesz?
No bo na mapie są te piorunki, jak wyciśnie stab. I one są tam, gdzie my jesteśmy i tam, gdzie gość, który wziął trofeum.
Dobra.
Więc może ich tu być dwóch. Mam dynamit i jeden ten. Jak coś. Mołotowa.
Wchodzimy na ostro?
Chłop! Plecy! Tu za tu! Za sianem.
O! Wybuch mi rzucił.
Ja też dostałem. Wycofuję się wyleczyć trochę. Albo dobra.
Rzuciłem mu nejda!
Dostał raz! Dostał raz. Obity.
O, inny go zabił.
Tak. Masz podnoszenie na dystans?
Ta.
Spróbuj mnie podnieść może.
Życie mi to zabiera, stary.
Tak, ale tylko trochę. Jest tu chłop w środku! W środku budynku jest. Z rewolwerem skampiony. Masz granaty jakieś, żeby rzucić do niego? A. Nie słyszałeś?
Kurwa mać, dostałem.
Uff.